Karolkowi odwaliło, odwaliło mu!
Od kaski, od kaski.
Ja jestem milenialsem już.
Od kaski.
Siema, wiśnia.
O,
Siema.
Siema, byku.
Wiśnia. Karol Wiśniewski! Uhu!
To jest wiśnia Olki. Z nami gra? Wiśnia Olki.
<laughs>
Rolki. Mam coś wokół, nie będę mógł nożować.
Wiśnia Olki.
Ała.
Nie możesz mieć nic wokół.
Nie nożuj, nie potrzebujesz.
Dawać mi da.
Ja mam wokół ciebie.
Nie możesz, nie, nie, nie było takiej piosenki Wiśniewskiego, nie możesz nic mieć wokół.
O. Ale już, już bym wymyślił.
Ale nie chodzi o tego Wiśniewskiego. Chodzi o Karola Wiśniewskiego, tego
A którego?
Karol Wiśniewski,
bogatszego.
A wiesz, że mi też chodziło o Michała Wiśniewskiego?
ten, który ku, ku, w kulki wskakuje, basen pełen kulek.
A, on miał coś wokół?
O nie, on miał Wiśnia Olki kanał.
Basen pełen kulek wypełniony aż po brzegi.
A, tu, tu, tu.
Dobra, wjazd. Dobra. Tyle co mogłem, to zrobiłem.
Padłem, padłem. Dawać, chłopaki, wierzę w was, ale dymy. Ale
Walczcie, walczcie.
No i
Yo!
Dobrze!
elo!
Trzy, dwa fragi! Wiśnia jakie kery!
Jak na krakowskim rynku!
Stay. Czy to Karolek dziewięćdziesiąt pięć?
No.
No, zaczyna się, zaczyna się, zaczyna się.
Uuu. O nie!
Ten co...
O.
O.
Uuuu.
Uuu.
<laughs>
Po
Ajajaj.
Stay,
kostkach, po kostkach cię
Demy.
stay, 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 brother, brother, stay, brother,
gryzą.
Jest
stay. Brother, stay. Ty jesteś od sterowania, Karol, ej! <laughs>
A już, już tam pulsuje, pulsuje.
Moje lobby. Jazda, nie będą tam od obrzygańców wyzywać.
Gdzie idziesz?
Graja, myszko. <laughs>
Myszko, idziesz?
Ja nie wiem, co gram.
Dobra, to ja idę z Karolem.
Tylko nie tego B, nie pikuj, nie pikuj, Iwan.
Pęc lub beta.
Dobra, dawaj.
<laughs>
Pierwsza sekunda, Iwan. Pispikowałem!
Pikowałem banana. Ej, chłopaki, idą, idą, idą.
Pikowałem.
Mieć coś, wiśnia dostał połowę.
Mit, mit jadą. Rotuję.
Dobra, ja rotuję.
Mam y, palaka.
Cześć, dajcie.
Jeszcze jeden chyba.
Palisz?
Obity!
Nie pal.
No wychódź, krycha, nice.
Dobra, las tam.
Biłem, no dobij go.
Side, side już.
Nice.
Fajne chłopaki jesteście.
Już! cztery K! Zamknijcie mordę!
Jalanta jest cztery K.
Jak cztery K, jak ja zadałem trzysta
Brawo, Jolanta.
Ale to Jalanta
obrażeń?
Co z tego, że jednego trafiłem za cztery tylko, ale,
zrobił cztery tysiące.
Miałeś trzy damage'a więcej!
ale zabiłem!
Trzy damage'a!
No to świadczy o tobie, jaki jesteś słaby.
No właśnie, stary, ja jednemu zadałem cztery!
No... Iwan, Iwan,
W
Dobra, dobra,
Iwan.
głowę!
Ja sobie stałem na sajdziku ładnie, proszę, wyczekiwałem.
kurwa, dobra, fokus.
A czemu tak cicho gadasz? Ty się obraziłeś na nas?
Karol coś tam pod nosem.
Ja?
O, no, no.
Ja?
To co ja mu?
dziewięćdziesiąt pięć,
Karol.
O,
Co ty gadasz?
dziewięćdziesiąt pięć!
o, o.
O, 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 o!
Dawaj, najda.
O, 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 chyba coś u nas, Karol. Żartowałem chyba.
Ale aparty, aparty, aparty słyszę.
Ta, u was. No u nas czyści, czyściuchu.
Ale i sam.
Ale i rotuję.
Tak, klasyczkiem, to jest klasyczek. Kiedy, to był stary klasyczek. Co tu się dzieje?
Wlatuj, wlatuj, krycha. Nice, ja trzymam boiler.
No i
Dobra,
Panowie!
git!
szybciutko.
dwa zero, a ja dalej nikogo nie widzę. Jest dobrze.
Otwieraj oczy, stary! To pomaga!
Dobrze, Krystianku! Dobrze, Krystianku, pokaż mi jajka!
Chodź, masz, patrz. Weź, wymień się ze mną M P dziewięć, to ci wyda szczęście.
Ej, dobra.
Tak? Dobra, dzięki.
Dziękuję. Co ty?
Wymieńcie się pampersami, dziad.
Pokarmowy? Głodny jesteś, to powiedz. Ja się nie
Zjem cię! Ej, zjadłem,
W ogóle jest?
karmią.
Czy
zjadłem.
Jestem, jestem, tylko tak drzecie go kill.
Karolek dziewięćdziesiąt pięć jest w ogóle? Ale głośniej, to ty dominuj nas!
Energia!
Coś B?
Mówisz?
The second meaty meat, second meaty meat, skalują smoka.
Czyż właśnie, też takie miałem wrażenie.
Coś second meat rotuję.
Coś, Mati, jest?
Ej, zaszował mnie! No co?
Nie mów tak o nim.
Nice, przepraszam bardzo. Short, już, short, już, short, już, dwóch, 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 short, dwóch, short, dwóch, short.
Dobra, paka jest tam.
Dobij go, dobij go.
Dobra, idę, idę, rotuję.
Nice, kecha. Jeszcze jeden jest short, jeszcze jeden short, short, dwóch short, dwóch short, chowaj, chowaj, chowaj.
Aaaa! Dostał dwóch na szorcie. Ostatni short.
Last short, last short.
Uważaj, idę.
Co to za flash? K***a?
Perfekcyjny.
Kale.
Debil.
Perfekcyjna pani domu. Słyszałeś kiedyś?
No, na shorcie, no pomóż mu.
Może być pałac.
No idę. No ale ja nie, ja nie widzę, nie widzę nic lichu.
Albo od longa.
O.
Może być longa.
To każesz mi przechodzić, łachmyto, i nie wiesz gdzie jest?
Cicho.
Łachmy to rzuć sobie na plecy smoka, żebyś w ryj nie dostał.
Ten do mnie łachmy to.
Pałace.
Schowaj się, chilluj.
Dalej masz smoka.
Spokojnie, czekaj, czekaj, czekaj. Ale wali smoka.
Zara go gniotę w śrutówę.
Proszę!
Jest, akacza, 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 wszędzie.
Gdzie?
No.
Uuu, siatka safari!
No i dobra.
Safari Mesh!
I konkret.
Gramy na Polaków, więc nie oczekuj skinów.
Uuu, ale ty jesteś groźny, ale bym ci olił. <laughs> Oj, przepraszam.
Oh yes.
A dzięki, dzięki, dzięki.
<laughs>
Mówiłem, że on klasy... A wiesz, widziałeś mój dzisiejszy odcinek? Komentarz na samej górze? Najbardziej lajkowany komentarz to Iwan to gej czy gej?
Gej.
I ja napisałem gej.
No i koniec, podsumowałeś go.
<laughs> Gej.
Grunt to mieć dobre community, nie?
Ale wszyscy mówią, że ty jesteś gej.
No i dobrze.
Czyli się za burger dwa czy
Ja też tak mówię.
Coś B, coś B.
nie?
To burger dwa?
Jadą Jive'em czy nie?
Ale się rzucił.
<laughs> O!
Palę ich tam.
Dużo, dużo, ja mam dwadzieścia.
Nie mam nic, Mati.
Ej, fleszuję górą, fleszuję górą, Karol.
Boiler dead.
No dawaj.
Nie, nic chyba,
Apsy dead.
Nice.
nikogo nie ma.
My holdujemy site, my holdujemy site, Krycho. Możecie tam
Dobra, jednak byli.
No elo.
Bardzo ładnie.
Brawo, panie Karol!
Pam, dziękuję bardzo. Bardzo dobry flash.
Priwiet, gitara priwiet!
Mi łeb, tak, że ledwo się odwróciłem.
Gitara priwiet!
Ale widać, że personal, personal damage wleciał na Karola za tego banana i Sprite'a. I cztery zero jest.
Tak, tak, no i popatrz, cztery zero, tak o.
Oczywiście.
Ale zobacz, jaki krycha wojownik. Kolegę mu obrazili i powiedział tak, o wy Polaki.
No. <laughs> Kolego.
Nie ma tak, nie ma tak ładnie, no.
Jamie Karol, Tatusia dziewięćdziesiąt pięć, a ciebie,
<laughs>
Dopóki się nie wybiegacie.
Kacperku, wyślemy gułagu na low level face, ty śmieciu k***ny. Będziesz mi kumpla wyzywał.
Ja sobie zrotuję.
A W P mid, A W P mid, pamiętajcie. Seprapsy dużo.
Nate u mnie, Nate u mnie, banan był.
Rotuję.
Jest, słychać strzały. Ale to nie wiem, czy to wspomnienia z Wietnamu, czy jest teraz.
Flashowałem mida. Skup się.
Yy, smoke u mnie.
Krycha, A W
Krystian.
Przeszedł, nice.
Gdzieś obok ciebie, obok ciebie A W P.
Dobra, nam idzie, tak?
Dwie A W P, dwie A W P, dwie A W P.
Ma pakę, idzie na A. Wy, wychodzi. Wychodzi za partów Wiśnia.
Jest tak?
Na A będzie szedł.
Apartu wychodzi na będzie na.
Ja rotuję. O, pakę.
Ty, co jest?
Dobra, apsy las, las apsy. Weź, y, smoka ktoś ma? Nie ma.
Jeden, nie.
Jest A W P apsy. Wychodzi. Flesze jeszcze, jakbyś czy chciał albo nie chciał.
Wygraj to, Iwan.
Co? Ej, wystraszyłem się,
To teraz to od nich było personalne.
No nie, to był
Oh.
wystraszyłem się.
troll z waszej strony, było info, że A W P apsy.
Fatalna runda.
Dobra, ja tam już leciałem ostatni z dwudziestoma H P. Się ode mnie.
Ale ty najgorzej grasz.
Ja ole.
Słuchaj, chłop mówi językiem faktów.
<laughs> Bla, wiesz, że oni powiedzieli o naszym tatusiu five coś?
Słuchaj. Ty Karolka bronisz, a mnie mi w dupę palca wkładasz?
<laughs>
To chyba przyjemność dla ciebie.
Niezbyt, powiem tak, niezbyt.
Jak deser, jak deser.
Disgusting. Powiedziałbym disgusting trochę.
Normalnie, normalnie biorę tego palucha i go oblizuję potem jeszcze.
Disgusting.
Ej, chodź Karol, Karol, chodź, chodź busta.
O.
No chyba jaja!
Przeciągnąłem full auto, sorry. Dobra, było.
Turk idea.
Obity, nie miałem już jak.
Jest apsy i mid dwóch.
Czemu jest tylko Karol z B?
Bo Iwan zboostował się i...
Głupia sprawa.
Aha.
Zamknij się już tam, żulu.
Ja.
Układ, układ najdowy, tylko w złym momencie.
Dojechał. Wiem, no. Mogłem zostawić broń.
Jaki bek mi siadł, przepraszam.
Ale miałeś, miałeś jakiegoś sprawdzonego najda, czy tak rzucałeś po prostu?
To był bek?
To był bek, to był bek.
Nie, tak, miałem. Ja myślałem po prostu o tym beku. Nie umiem skupić, nie?
To był bek? Pa.
O. Za... Słuchawka prawa poszła.
Trzymaj puzon. O, dwa nejdy, ty, uważaj.
Berkiem zjadł z miodem.
O, idą do nas, to jest B, to jest B, to jest B.
To może być B.
Przynajmniej dwie osoby są. O, Karol.
N S.
Jeszcze jeden. Jeden na respie jest?
Mogą
Jakiś
Jeden, flash no.
cofać.
flash, nie wiem kto to rzucał. To ty, Mati?
Dobra, nie, nie.
Mogli
Mid,
Smoke jakiś, Mati?
cofnąć, mogli cofnąć.
mid, mid, mid.
Mogli przejść do Tero? Do C T?
Smoke i flash.
No, C T.
Jest jeszcze jeden u nas.
Dwóch jadą, jadą. Palili trumny.
Dobra, chill, wycofaj się, wycofaj się.
Flashujemy, flashujemy, da, uważaj.
To ja musiałem przejść.
Po głowie jest.
Jadą.
Już, już.
Jeden dead.
Nice. Zero
Biegnę.
Karol, chilluj, chilluj.
ma. Zero ma.
Nice, nice, nice. Last, last banan, last
Chilluję, chilluję bułeczkę.
Dobra, jest tam.
banan raczej.
Jest!
Nice!
Dobra, git.
Brawo! Eko ugraliśmy tak naprawdę, bo ja samym digielkiem szedłem, tak?
Nice.
To weź broń podnieść, tu jest.
No ja też diglem zabiłem.
A ja se kałasza kawali.
A ja nie żyję, what?
A.
Kałaszolka.
Aha, dobra, klasik.
Aha, bo to padło.
A to jak...
Nie no, przecież ja ci...
Classic Iwan moment.
To jak ugraliśmy, skoro jesteś trupem?
Człowieku.
Chłopaki, ugraliśmy!
Zabiłem jednego z digielka w łeb.
<laughs>
Ja też, ja też.
No to zamknij japę, koniu.
No ale ja przeżyłem, ale ja przeżyłem.
Dobra, ale ty nie walczyłeś z drugim, więc japa.
Uuu.
A, z drugim.
O. Ej, dobra, on
Coś Mati.
Chyba.
zraszował ten, uważaj.
Long, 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 long.
Mati!
Apsy,
Side już?
Dobra, chyba.
Ej! C T, C T już, C T.
apsy coś. Leży?
C T i długa dojeżdża, długa. Wychodzi Krystian długa.
O. Wszystko przez
Rywa.
To było dużo młyn, młyn, młyn.
to, że wiś...
Ja, Mica...
Dwa. Wiśnia ich wpuścił.
E, ja miałem ten problem, że mi gościu z apartów zaczął mnie strzelać jeszcze.
On już na terror był. Na C T. Mm.
No, wiśnia wpuścił, ale no nic się nie stało, no przegrał longa, tak?
Wiśnia wpuścił i... Uważaj, Karol. Nice.
Karo, Mati coś mid?
I o, zeskanował mnie.
Zosta
Coś sekund mi.
Kacperek mi z...
zostaję sam.
Obity w y, short, short. Ja do ciebie idę. Dawaj, daj, zabij myślę, żeby było, że masz y, low H P.
Dostał.
Paka.
Jaka głowa. Na longu chyba. Stąd patrz, no. B.
No k***a. Jest B.
Trafiony chyba po głowie.
Zabiłeś ty!
Nice!
Ole.
Jesteś powalony, człowieku.
Wujek Pajzon. Ty musisz mieć optymalizację myszki, a nie ten.
Czekaj, czekaj. Czekaj.
No powiem ci.
Brawo, Mateusz!
Tak to robi tatuś!
Jak ja mam latającego Glocka, to ty kałacha <laughs> masz latającego.
Iwan, za ile traf trafiłeś Kusztuanito?
dwadzieścia osiem dwóch.
pięćdziesiąt.
Nie, Iwan, za ile?
pięćdziesiąt.
A, ja, ja jeszcze dwadzieścia dwa, to mają dwadzieścia osiem, to Mati dosłownie
Dwa flesze B matko.
Ja
latającą kulę pijanego mistrza w niego trafił i już go
Ja
<laughs>
zabił.
Nie, ja potem, potem spraya kontrolowałem!
wam, ja wam, rzuć mi, rzuć mi gwoździarkę, rzuć mi gwoździarkę.
Tylko dajcie info, że oni z C T mogą iść, bo ja tu idę.
Obrażają dziewięćdziesiąt pięć.
Wiedziałem, że oni z C T mogą iść.
No ale to nasz tak gra, nasz tu gra z Matim. Ja tego nie widzę, Mati też.
I z trzech mid.
Najdować chciałem.
Jak coś Mati nam idzie, to mów, nie? Bo ja tam nie patrzę.
A, what?
Na flashu. Nie wiem, czy nie przejść, Karol.
Szok.
Po głowie jeden, pod B.
Paka?
Pochodzie, pochodzie.
Paka, paka, tam jest paka. Jeszcze na midzie jest.
Coś B, coś B.
Zerkaj, czy podchodzą, ja sm smoka rzucę.
Patrz ta przez.
Nikt mi daje trzyma, nikt mi daje trzyma.
Tupnął, tupnął kar.
Smokuję.
Dobra, ja patrzę mi da, patrz, aparty.
Smoke C T. Chodź do B S-a, chodź do B S-a.
Patrzy boiler.
Flashu.
Ej, ja wchodzę, ja wchodzę.
No chodź.
Coś boiler chyba.
Apsy se patrz, apsy se patrz, stary, apsy!
Możą ci aparty wyjść.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, wiśnia.
A W P tu jest?
K***a. Nie widać nic, nie widzę
Chyba
Apsy, apsy, apsy jeden.
nic.
dwa na cztery, spokojnie.
U nas jest dużo smrodu.
Apsy na lewo, Krycha, na lewo!
Flesza masz?
Ja myślę, że one more, na lewo, na lewo, na
Ostatni B.
Jeszcze dwóch jest, jeszcze dwóch jest.
lewo.
Mit.
Nie przeszli, nie?
Mit.
Mid, mid było słychać.
U nas, u nas już nic. Dobra, Karol, ja przychodzę do nich na...
Trzymaj apsy, sobie.
B, A W P, A W P od respa B.
Uważaj, dobra.
siedemnaście sekund, nie zdążą.
Mati, zobacz, jak ładnie wyglądasz.
Siedzę sobie.
Chillera. Parłeś się jelo.
Jestem wychillowanym gościem.
E, Karol, łap.
Daj mi awansę. O, oddał mi moją M K. No i to jest zawodnik.
No i proszę bardzo, się
Całą rundę
A ty nie chcesz,
powymienialiśmy.
przetrzymał.
ej, nie chcesz y, banana, banana A W P?
Dawaj, dawaj tego.
Dawaj. Dobra, ale
Myślisz,
To pikujesz to?
szybki pik, szybki pik i potem wracasz na side.
że pik... No.
Błagam, tam godzinę. Ja powiem tak, ja oddający panowi A W P, to znaczy, że naprawdę, naprawdę w tej grze zależy.
Mam flesza.
Naprawdę nie weszła optymalizacja.
Jeszcze
Lecę, to czekaj.
Dead!
optymalizacji nie ma.
Nice. Coś jeszcze? Banana?
Jest jeszcze jeden, podniósł A W P, podniósł A W P tam. Uważaj, dobra Karol, zawróćmy.
Podejdę na blisko.
Nie, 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 nie.
Mam banana na blisko.
Leży jeszcze mid. I jeszcze jeden apsy, jeszcze jeden, last up, last apsy, last apsy, boiler, boiler, boiler.
Fleszuję, Karol. A, dobra. Ka on ma...
Very low jest, very low.
Kry... Krycha siedemnaście fragów?
A!
Co on się sam zabił?
Co?
Wyszedł z gry, wyszedł! Co on zrobił?
Granatem się zabił.
Kacperek.
Ja pie...
Zawodnik najwyższej półki.
Masz, Mati?
Trzeciej od lewej.
I?
Musiał się granatem sam zabić.
Dobra, siedemnaście killi!
Krycha ma siedemnaście fragów, a Puzon jest nad nim z ośmioma! <laughs>
C S dwa.
No tak.
siedemnaście killi Warrior.
Ja.
Dużo, dużo dobijałem, dużo dobijałem, nie ukrywam.
Co ty robisz?
Fragi roli.
Ej, dwa dni nie graliśmy w C S a, ten s*** grał. Ja już o tym wiem.
Na pewno, na pewno.
Nie grałem.
Nie ma opcji. Jak Krycha robi siedemnaście killi, nie ma opcji.
Potwierdzone info. I to nie... To nie jest info z piątnicy.
Ja wysyłam ten, jak robię granaty, a Krystian se gra po meczach.
Dużo dobijałem. A na drugim meczu będę srał. Zobacz, w sensie na po drugiej stronie. Kacperek się wywalił, chłopaki.
Smokuję rampę, nam idzie coś.
No mi na aparte nic nie przychodzi, nie?
No,
Więc...
Patrz, Ewan, patrz.
aparaty clear, aparaty clear jeszcze.
Daj mi smoka, rzuć mi smoka.
U nas nic, ale to ja cofam side.
Dawaj, Mati, rzucam.
No i wi wiśnia, co, mit?
Trzech, on mówi, że trzech.
Trzech, trzech.
Jadą, jadą B.
Jadą B, dobra, ty cofnij, cofnij. O.
Ob obici, obici, obici.
Ja muszę uciekać.
Paka B, paka B.
Nice, Krycha, ja muszę uciekać.
Paka B.
Ja mam low.
Mm.
Flesza masz? Paka B jest. Nice. I już y, kościół chyba.
Kościół?
O Jezus, obity, obity, idzie na B, idzie na B, tunelem.
Tak, chyba tak.
Z pistoletu nawet.
On nie wie o mnie. On nie wie, że ja zostałem.
Dobrze.
Nice, ale łeb.
A to nie ten, to inny.
A gdzie jest paka?
Ale bym ci utrzymał tą A W P.
Yy,
P K B?
Paka na kościele, czterdzieści trzy.
no ma pakę, ma pakę. Nawet z pistoletu, nawet z pistoletu.
Kobe!
Był? Basen chyba.
Jest, pomiędzy, dawaj.
Nice, brawo!
Dobrze, jeden, jedna pestka! dziewięćdziesiąt trzy w czterech dostał.
Jestem A W P Meister, k***a!
Zabiłeś jednego, tak?
Trzech.
<laughs>
Ja pierdzielę. Every kills.
Je, chłopaki! Zabiłem jednego! Uuu!
Panowie, to nie są ćwiczenia.
Jestem w gazie! Cztery.
Nieważne, to nieważne.
Krycha, Krycha, osiemnaście killi, cała gra spokojnie, perfekcyjne info, Iwan. Jedziemy zabijam, O P miejsce, dawaj
B lecimy, B, B, B.
Trzech zabiłem!
chłopaki w górę!
Ty bita.
<laughs>
No jest...
O, ja... Zabić!
Little problem, zjarali nas. Dobra, zabiłem jednego.
O, dobra.
Idziemy, idziemy, idziemy.
Jest, jest jeszcze jeden za cementem, cement, cement, cement! O, za...
Yy, nie, nie, kar, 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 kar. Nice.
Dobra, karnet.
Prawo.
Wejdźcie podplantować, podplantować to smoke.
Smoke mam! A!
Jeszcze jeden.
Krycha zrobił to, co mu robili. Stał się własnym Nemezis.
Patrz! Idealny! Idealny smoke, Krycha.
Własnym Nemezis się stał.
Krycha.
Czemu? A co się stało?
Wlazłeś mu w smoke.
Move smoka w sensie?
No, rzucał smoka na C T, a ty mu wlazłeś.
A.
Dobrze.
A ja nie mówił, że pakę masz tam, pamiętam. O, raczej po prawej, ale no.
Czekaj, bo on... Ja myślę, że po lewej. I teraz kto ma...
A gdzie ty jesteś, kurwa?
Bierz pakę i biegnij na. Bierz pa... O, dobrze!
Nara! Nara!
A ile on miał H P?
Jaki classmeister! Ja... Powiedz mi dobrze!
Co się dzieje?
Powiedz mi dobrze!
Przecież on miał trzy H P! Przez ścianę go
Zamknij
On miał trzy H
zabiłeś
mordę tam.
P.
z U S P S-a.
dwadzieścia
Ale on mu dał
No, no.
pięć, kłamco!
głowę, głowę mu dał.
A nie.
<laughs>
No, dwadzieścia pięć mu zadałem.
Co za zawodnicy szaleni.
Krycha pokazuje, gdzie, gdzie, gdzie
Debile S. Dawać second mida.
Gdzie...
starsza miłość jest.
Gdzie raki zimują? <laughs>
Tarcza miłość.
No, <laughs> starsza miłość.
Tarcza.
Dziadek, dziad, dziadek gaming!
Ja strzelam jak w sześćdziesiątym trzecim z wydechu.
Jo! Zbytek. Jest jeden...
Uwaga, fleszyk!
Jeden apsy, jeden apsy, Karol, uważaj.
O, tu się odbił.
Nic nie widzę.
Apsy, apsy, dojechał apsy z C Z-ą.
Chyba nic nie widać.
Wziął Uzi. Lećcie B, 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 B.
Nie mamy tego na razie. Czekajcie.
Smokuj C T.
A, nieważne.
Leć.
Ale smoke.
Flashuję! Nie będzie widać nic.
Już, już plecy, Krystian, mogą być.
Dobra.
Nejduję,
Flashuję C T i
Patrzę, patrzę.
nejduję smoke.
wbiegamy.
Dobra. O, tu jest...
Ja jednego zabiłem. Drugi dead. No biegnijcie już side.
Myję pleców!
Czekaj, nie mam ammo.
Trzy, trójki, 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 trójki.
Trójki, trójki.
Nice. I pakę weź.
No ale gdzie jest ten gagatek?
No w smoku stoi.
No co?
Nice.
No przecież strzelam do niego!
Tyle, tyle czasu wam to zajęło?
Co wy gracie w ogóle?
Gdzie jest paka?
Nie możesz paki znaleźć, stary?
Co tyle czasu zajęło? Nie, nie mogłem, bo biegam jak ty.
No jak on ma...
Daj mi, daj mi tego, tego maka.
Masz!
Strzelam wszędzie tym k***akiem.
Daj tego maka. Wujek, daj tą pierdziawę.
Wiecie co, nigdy nie sądziłem, przez całe moje życie czułem się dobrym entry, dobrym graczem, mówię, ty, może coś osiągnę, po czym stałem się supportem Gilatissa, czterdzieści pięć lat.
Ale chaos.
Jestem jego supportem.
<laughs> Jakie jaja! O, W P mają, ty!
Już nie mają.
A, już nie mają.
A nie, mają! Dwie A W P! Co jest k***a?
Czy, czy ktoś idzie za mną?
Nie trafiłem.
Co wy robicie tam?
W dupsko.
No to go B, go B, go B, dwóch mid.
Na blisko w sajcie.
Dobrze,
Dawaj, one v
Wiedzą, gdzie jesteście, więc zaraz będą
dobrze mówisz.
one, one v one.
rotować.
Nice!
Jo,
O, Karol, do...
Kurwa.
A kamasz na respie, na rampie.
Spojrzałeś mu prosto w oczy. Pachniał jak wczorajsza beza.
Dobra, ci plecy będą robić.
Nie, jako...
Jeszcze jeden tu, jeszcze jeden tu jest.
Perka.
dziewięćdziesiąt pięć.
Aj.
Aj, nice try! Dobrze, że ja złapałem asystę.
Nice try, nice try.
Dawajcie jedno eko. Daję ci dropnę digla.
Ale to dropnij digielka, no dropnij, dropnij.
Trzymaj, trzymaj lachmanie.
Daj jeszcze jednego, jakbyś tak mógł.
Dziękuję ci bardzo.
Jakbyś tak mógł.
Łachmanie?
Był tak łaskawy.
Ej, oddałem wam digle i nie mam digla.
I dziewięć sześć dziewięć damage'a. Co to, co to, to jest?
Nie mam jajek.
No, lubisz po prostu, Karol.
Bo ja chcę iść A W P-ką następną rundę.
I szóstki.
Palą coś, ale nie wiem, co oni palą.
Leć, leć, leć to.
Księdza.
Rzucam smoka na przejście. Idziemy.
Ej, że był tu, dlaczego on w niego nie strzelał? Jest.
Jas, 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 bo dwóch mit, dwóch mit, dwóch mit, dwóch mit.
Dobra, nice.
Czyli jeden może tylko być.
Podjeżdżać, podjeżdżać.
Jeden, to jest.
Jedziemy.
Plantuję.
Sprawdzajcie wszystko, sprawdzajcie.
Nasz... Na banana plantuję.
Banan będzie, ja idę banana patrzeć.
Ja też idę banan.
Niech ktoś idzie na ruiny.
Ej, idę po ten, idę po broń.
Jadą chyba, jadą.
Przeszedł, przeszedł!
Leży drugi!
O, dobra, zginąłem, ale no. City, nie zgincie, nie zgincie!
Dobra, czekaj, spokojnie.
Dobra.
Przecież nie
Spokojnie!
Nice!
zginiemy.
Ej, mogę A K
Jurek!
O.
dropnąć, mogę A K dropnąć.
Nie na Kacperka, no szanujmy się, no nie X Kacperek.
Ale...
Dobra, idę obstrzelać im mida.
Nie, jak ja widzę dwadzieścia jeden dziewięć, to nie mogę tego zrozumieć. Nie, nie, nie dzieje się!
Ale Very Kills ma czternaście na sześć.
Żal mi. No, widzisz?
Co się dzieje? Co się dzieje?
Też mam dobre K D.
I jak się ryje po fragi, o to mi chodzi, to jest.
Co się dzieje?
Dawaj go tam, Krystian, dawaj.
<laughs> Every kills one v one.
Nara!
Ale Kastanito mówi tak.
Kasztanie! O!
Nate, Nate, Nate.
Dojeżdż, dojeżdżają.
Ej, dasz? Dobra. Jeszcze jeden.
Mam trzy H P, mam trzy H P, uważajcie.
Ale też tam.
Muszę reloadzika dupnąć.
<laughs> Ale chaos.
No nie przebiegną.
Chodźcie B, trzy na pięć. Mamy granaty jakieś? Ale chaos.
Skanujemy.
Dawaj. Uuu, ale mi dał. Ale, ale mi dał.
Dobra, czekaj, patrz, patrz, Karol. Robi ty? Nie, dobry.
Wiśnie już tam idzie. O, no i tyle.
Nara!
Dobra.
Wacusiu!
Takie, takie
No i koniec, szybki meczyk,
Puu!
Gierka.
dziękujemy.
mecze to daj spokój.
szesnaście sześć!
Za to, stary, nigdy do tych Polaków w enemy, nigdy nam tatusie nie
dwadzieścia dwa dziewięć.
Nie no, kod
obrażajcie.
Nigdy, never.
gratis, bez kitu, nie? Kod
Kod gratis dzisiaj,
Gratis.
gratis, bo to
no.
Kod gratis.
jest chaos.
Eee!
Kod gratis i Instagram Jawaan.
dwadzieścia dwa kile.
Nie, Instagram też gratis.
On zrobił dwadzieścia dwa kile w siedem rund.
Wo.
Przykro mi, dzisiaj...
No i dobra.
Jest. To debile esport, dobrzy zawodnicy.
Ty dzisiaj, ty dzisiaj wycierałeś...
No, nie ma co.
Słuchaj, ja byłem jego supportem, a ty wycierałeś podłogę po nim.
Oj, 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 oj,
Żeby
Ja
oj, oj,
Nie, zabił, zabił
patrzyłem, jak zabija.
zobaczyć, czy...
jednego za wupy.
oj. pięćdziesięciu trafiłem z tej A W P. I siema.